Wybiła godzina 14, więc witam bardzo serdecznie Państwa na czwartej sesji naszej międzynarodowej konferencji naukowej Kościół w dobie koronawirusa. Mam nadzieję, że wszyscy wypoczęci i najedzeni. Czeka nas do przerwy, czekają nas trzy wystąpienia. Pierwsze takie wystąpienie, można powiedzieć, ogłosi pani Berenika Seryczyńska z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, w takim szerszym gronie, dlatego że jeszcze profesor Lluis Oviedo, Pontificia Universita Antonianum z Rzymu i ksiądz profesor doktor habilitowany Piotr Roszak, reprezentujący zarówno Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu, jak i Uniwersytet Nawarry w Pampelunie. Myślę, że to jest taka grupa, która przeprowadziła badania, ankietę na temat, w jaki sposób ludzie bardziej związani z Kościołem przeżyli pandemię koronawirusa. Wskazówki na podstawie międzynarodowej ankiety. Więc bardzo serdecznie witam panią magister licencjat Berenikę Sereczyńską i proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry, nazywam się Berenika Seryczyńska. Chciałam przedstawić tutaj ten temat związany z tym badaniem przeprowadzonym, międzynarodowym badaniem związanym z tą sytuacją, z którą mieliśmy do czynienia w ostatnim czasie. Była to sytuacja bardzo nietypowa, dlatego też to badanie zostało zainicjowane przez grupę badawczą z 4 krajów związanych z Międzynarodowym Towarzystwem Badań Empirycznych w Teologii, też właśnie ze wsparciem Uniwersytetu Antonianum w Rzymie. I tutaj głównym koordynatorem właśnie był profesor Lluis Oviedo, dlatego też zostaliśmy zaproszeni wraz z moim promotorem mojej pracy doktorskiej, ponieważ ja jestem doktorantką na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Moim promotorem jest profesor Piotr Roszak właśnie z Torunia. Robię doktorat na Wydziale Teologicznym i też czuję się zaszczycona, że mogę tutaj przedstawić tą inicjatywę właśnie w imieniu całego zespołu. To jest takie pierwsze przedstawienie może takich pierwszych też wyników tej ankiety, ponieważ dalej analizujemy dane, które udało nam się zgromadzić. No i muszę powiedzieć, że tych właśnie wrażeń, tych wyników będzie dużo więcej. Ja w czasie dzisiejszej tej prezentacji spróbuję przybliżyć jeden ze wskaźników, tą zmienną, jaką była obecność w Kościele.
Ale może najpierw opowiem troszeczkę na temat samego tego badania, w jaki sposób ono zostało zorganizowane. I tutaj postaram się, przygotowałam taką prezentację, także może spróbuję też włączyć kilka slajdów, żeby może to przedstawić, ponieważ no właśnie trochę w tym badaniu też jest tych wyników w formie takiej liczbowej przedstawionych. Tutaj jest no pierwsze właśnie też logo tego naszego wiodącego ośrodka. Chciałam właśnie podkreślić to, że to było badanie międzynarodowe. Więc sam pomysł zrodził się pod wpływem takiej obserwacji, że były również prowadzone inne badania w tym czasie, natomiast wydawało się, że one albo zwracały niewielką uwagę na czynniki religijne, albo wcale. Dlatego też no właśnie w drugiej połowie marca, kiedy nastąpiło takie przesilenie tej pandemii we Włoszech, w Hiszpanii, został zbudowany kwestionariusz ankiety, aby właśnie pod tym kątem religijnym spróbować się więcej dowiedzieć, w jaki sposób ludzie przeżywają ten trudny czas. No i tutaj, jeżeli chodzi o kwestionariusz, to zawierał on 68 pozycji plus dane demograficzne. Później został przetłumaczony na 5 języków: angielski, hiszpański, włoski, fiński, polski. Jeżeli chodzi o pytania, no to zawarte zostały różnego rodzaju skale. 24 pytania dotyczyły znaczenia religijnego, duchowego, 17 pytań <clears throat> takich różnych możliwych religijnych wyjaśnień pandemii i koronawirusa, 4 pytania ze skali empatii i współczucia, 19 pytań źródeł sensu i znaczeń w życiu i 4 pytania jako taka skrócona skala religijnego radzenia sobie. Jak już kwestionariusz był gotowy, to zastosowaliśmy metodę kuli śnieżnej, ponieważ zależało nam, aby to badanie przeprowadzić sprawnie, bo ta sytuacja, wiedzieliśmy, że dynamicznie się zmienia, więc czuliśmy, że nie mamy też dużo czasu, żeby uchwycić ten moment. Czyli po prostu no, w gronie naszych kontaktów za pomocą kontaktu mailowego też udostępnialiśmy na stronach, poprzez portale społecznościowe. No i w ten sposób pomiędzy końcem marca a końcem kwietnia udało się zebrać 1178 kwestionariuszy odpowiedzi właśnie z tych czterech krajów: Finlandii, Hiszpanii, Polski, Włoch. Też staraliśmy się zachować proporcje tych odpowiedzi z tych czterech krajów, aby te dane były proporcjonalne. Jeżeli chodzi o pytania te badawcze, co chcieliśmy zbadać, no to w takich trzech obszarach staraliśmy się tą sytuację określić. No i pierwsza sprawa to była taka właśnie, w jakim stopniu te osoby bardziej zaangażowane religijnie, tutaj było pytanie dokładnie o uczęszczanie na mszę świętą, czyli osoby, które częściej deklarowały częstsze uczęszczanie na mszę świętą czy inne uroczystości religijne, czy te osoby znajdowały jakiś lepszy sposób radzenia sobie w tej sytuacji. Drugi obszar poszukiwań to były takie postawy związane z tymi postawami prospołecznymi. No i trzecia sprawa to było to, czy bardziej duchowy sposób przeżywają, czy prowadzą jakby głębsze życie duchowe osoby, które częściej uczęszczają na mszę świętą. To też wszystko wynikało z tego, ponieważ wydawało się, takie przynajmniej pojawiają się takie głosy, że to zinstytucjonalizowane życie religijne w pewien sposób może ograniczać potrzeby religijne czy duchowe poszczególnych osób. I że może niektórzy odnoszą wrażenie, że łatwiej jest w sposób taki indywidualny prowadzić życie duchowe, nie być związanym z instytucją religijną. Jednak wydaje się, że te głosy nie do końca się potwierdziły w naszym badaniu. Tutaj jeszcze mam właśnie te pytania, jakie na początku były zadawane. No to jest podstawowa kwestia, żeby wiedzieć, co by się chciało, jaki obszar by się chciało zbadać, ponieważ no, ta sytuacja też wiemy, że była badana kompleksowo z różnych perspektyw w tym czasie.
Tutaj jeżeli chodzi o próbę, to nasi respondenci, no tak jak można było się spodziewać w tej metodologii, nasza próba nie była jednorodna. W wynikach okazało się, że niemal 70% respondentów stanowiły kobiety, ponad 74% wypełniło ankietę osób z wyższym wykształceniem. Jeśli chodzi o tą zmienną, która tutaj najbardziej nas będzie interesować, to uczęszczanie do kościoła. 38% naszych respondentów zadeklarowało, że uczęszcza do kościoła bardzo często, a tylko 19%, że nigdy, co wydaje się, że no nie odzwierciedla takiego ogólnego trendu, jaki jest obserwowany w krajach europejskich, gdzie zaledwie 10% prawdopodobnie populacji deklaruje często uczęszczanie do kościoła, przy czym tutaj Polska jest wyjątkiem, ale wiadomo, że badaliśmy w 4 krajach, więc ten wynik nie odzwierciedlał tej sytuacji. Najlepiej właśnie reprezentowany był wiek. Tutaj ta średnia wyszła około 40 lat, więc to jest reprezentatywne. Tym niemniej to też nie do końca ma znaczenie, jeśli chodzi o te wnioski, jakie wyciągamy, ponieważ my zbadaliśmy później w naszych wynikach głównie korelacje pomiędzy odpowiedziami. Nie badaliśmy tak jakby frekwencji tych odpowiedzi, dlatego zastosowaliśmy analizę czynnikową, co umożliwiło takie wyłonienie głównych czynników zbiorczych i wydaje się, że właśnie pierwszym takim czynnikiem wiodącym w tych naszych wynikach to były wszystkie te pytania, które dotyczyły postaw związanych z praktykami religijnymi i pobożnością. Także no tutaj w jakiś sposób te pierwsze <clears throat> intuicje się potwierdziły. Tutaj chciałam pokazać właśnie te pytania, które udało się odkryć jako silnie skorelowane, właśnie które wykazały ten wysoki współczynnik rzetelności. No i względem tego właśnie punktu 11, który brzmiał: uczestniczę we mszy świętej lub innych uroczystościach religijnych. I tutaj wyraźnie był on powiązany z tymi odpowiedziami, które następują. Myślę, że nie ma tutaj potrzeby czytania wszystkich tych pytań, ale właśnie dzięki temu, że są na prezentacji, to mogę je też przedstawić.
To są te właśnie pytania, które były silnie skorelowane. I tutaj, jeśli chodzi o takie wnioski, jakie z tego płyną, to te osoby, które zadeklarowały częste uczestnictwo we mszy świętej, właśnie wykazały równocześnie wysoki wskaźnik w tych kwestiach, że wiara daje źródło znaczenia, spokoju w obawie przed pandemią, modlitwa za siebie przynosi pocieszenie, żyję w całym tym kryzysie z nadzieją, ponieważ łaska Boża jest bardziej odczuwalna w tych czasach cierpienia i to, że wiem, że inni modlili się za mnie w czasie pandemii, to jest pocieszające. Czyli <clears throat> to by wskazywało na to, na to pierwsze pytanie, czy tą taką obserwację, która się pojawia, że to nie ma to powiązania, że chodzenie właśnie do kościoła może przeszkadzać, wręcz niektórzy się wypowiadają w takim głębokim życiu duchowym, to tutaj wychodzi, że jednak jest inaczej. Tutaj jeżeli chodzi o to pytanie, w jakim stopniu wiara wyrażana we wspólnocie ma wpływ na radzenie sobie w trudnym czasie izolacji, również nasze badanie pokazało, że ta więź wspólnotowa odgrywała ważną rolę w podtrzymywaniu nadziei i pozytywnej postawy wobec tej przymusowej izolacji, która po prostu która nas dotknęła. Także, że to też miało duże znaczenie i pozytywny wpływ na te osoby, które naszą ankietę się włączyły. Jeżeli chodzi o dane, które mówiły o tym sposobie takim radzenia sobie w tym trudnym czasie i czy czuły się wspierane przez Kościół jako instytucję, to właśnie wyszło, że tak, że ten poziom wsparcia był ważny i odgrywał ważną rolę. Natomiast ten punkt w ostatnich tygodniach po wybuchu pandemii modliłem się bardziej, też tak jakby potwierdza to przekonanie, że modlitwa była też tą strategią, która pomagała radzić sobie w tym trudnym czasie, była tym zasobem, który był związany również właśnie z tym uczęszczaniem na mszę świętą. Czyli to by potwierdzało naszą tezę pierwotną.
Jeżeli chodzi o ten obszar zachowań prospołecznych, to tutaj mieliśmy te cztery pytania, które wchodziły w skład tej skali empatii, współczucia. Zawierały właśnie te cztery pozycje. I tak, pierwsza, jedną z rzeczy, która ma największy sens w moim życiu, jest pomaganie innym ludziom. Tutaj nie bez powodu pogrubiłam ten element, no, ponieważ inaczej troszeczkę i miał inną korelację z naszym głównym tematem niż te trzy pozostałe. Wolę cierpieć, zanim zobaczę, jak cierpi inna kochana mi osoba. Czuję się bardziej poruszony z powodu rodziny i przyjaciół, którzy są w potrzebie, oraz lubię być blisko innych w trudnych chwilach. Tutaj chodzi o to, że to pierwsze zdanie wyraża taki czynny udział na rzecz pomagania innym, natomiast trzy pozostałe dotyczą takiego wewnętrznego poczucia empatii i współczucia. I w naszych wynikach wyszło, że właśnie ta pierwsza pozycja jest silniej skorelowana z wyższą frekwencją w Kościele, natomiast trzy pozostałe nie były skorelowane. No i taki pierwszy mylny wniosek, jaki można by było z tego wyciągnąć, to by był, że te osoby, które uczęszczają na mszę świętą, są mniej empatyczni niż te osoby, które nie uczęszczają. Nic bardziej mylnego. Wynika z tego to, że właśnie zarówno wierzący, jak i niewierzący mogą odczuwać podobne poczucie empatii. I tutaj to poczucie wyszło dość wysoko w naszej próbie. Także idea tej pomocniczości jest związana też z tą postawą częstszego uczestniczenia we mszy świętej i też pomagania innym, co nadaje źródło sensu. To jest dla nas, bierzemy to za dobrą monetę, wydaje się, że to jest właśnie dla nas bardzo dobra wiadomość potwierdzona w naszym badaniu. Jeżeli chodzi o sens życia, czy poczucie sensu, to tutaj Wydaje się, że te osoby, które biorą udział w uroczystościach kościelnych, również znajdują w tym czasie silniej sens i nadzieję w swojej wierze. Natomiast te korelacje nie wyszły w naszym badaniu bardzo wysokie. Czyli nie są, to nie jest też, z tego wynika, że to nie jest jakby taki jedyny czynnik, jaki wpływa na tą postawę. Że wynika z tego to, że sens, takie no właśnie poczucie sensu w życiu może być osiągnięte zarówno przez osoby wierzące, jak i niewierzące. Ponieważ no właśnie inne czynniki też mają tutaj swój udział, nie da się wyseparować z samej kwestii wiary i uczestnictwa we mszy świętej życia religijnego, z całej palety różnych czynników w życiu, jakie mają na to wpływ. Natomiast kiedy została przez nas zastosowana analiza wariacji, taka właśnie, która umożliwiła porównanie tych czynników pomiędzy osobami, które zadeklarowały się jako wierzące i jako niewierzące, to jednak pokazała się różnica w tym aspekcie właśnie znaczenia w życiu wewnętrznym. I tutaj osoby wierzące osiągnęły wyższą średnią niż osoby, które zadeklarowały się jako niereligijne. Również badaliśmy takie, było pytanie, jeśli chodzi o wyznanie, czy ktoś może odczuwać czy prowadzić życie duchowe, ale też nie jest związany z jakąś konkretną religią. To jest ta odpowiedź trzecia. Także te wszystkie różnice, które tutaj pokazuję, wydały się bardzo znaczące też dla tego wiodącego tematu. No i tutaj właśnie chciałam pokazać tę myśl, przedstawić, jakie inne czynniki mogą mieć wpływ na to poczucie sensu, radzenia sobie w trudnej sytuacji, jaka nas dotknęła. No to właśnie wydaje się, że duży wpływ też mają te osobiste relacje z innymi osobami, z rodziną, zdrowie fizyczne czy dbałość o swoje zdrowie fizyczne, zarówno psychiczne, poczucie takiej równowagi wewnętrznej, kwestie intelektualne, rozwijania tych swoich możliwości, a tak samo kwestie finansowe, Tutaj wiadomo, że ta pandemia bardzo zaburzyła te kwestie ekonomiczne. Wiele osób zostało tak dotkliwie dotkniętych w tej dziedzinie i to na pewno też nie pozostawało bez znaczenia dla osób, które zwracają uwagę na kwestie estetyczne czy na różnego rodzaju rozrywki też. No to znamy też to z tych mediów społecznościowych, w jaki sposób to było przeżywane przez wiele osób jako takie ogromne ograniczenie i to na pewno też rzutowało na takie ogólne poczucie, które no się wyraziło w takich, a nie innych odpowiedziach też w naszej ankiecie. No to jest ta sama myśl tutaj jeszcze w inny sposób przedstawiona. Samo uczestniczenie we mszy świętej nie może być jedynym źródłem znaczenia w życiu, ale na pewno jest bardzo silnie związane. I tutaj kolejna rzecz to jest ta wrażliwość duchowa. Czy wychwyciliśmy korelację pomiędzy obecnością w Kościele a takim poczuciem właśnie wrażliwości duchowej, głębszego życia duchowego? I tutaj ukazały się współczynniki, te korelacje na dość wysokim poziomie. Tutaj mam to w tabelce przedstawione, prawie ze wszystkimi tymi punktami, za wyjątkiem tego ostatniego punktu 15, gdzie jest mowa o medytacji. Tutaj ta korelacja była niższa, natomiast w tych przedostatnich dwóch, 9 i 10, jest stosunkowo wysoka, także to też się wydaje znaczące, jeśli chodzi o te nasze wyniki. No można to w ten sposób rozumieć, że osoby, które częściej uczęszczają na mszę świętą, no właśnie, nie prowadzą mniej głębokiego życia duchowego, wręcz przeciwnie, wyszło, że ich życie duchowe jest bardziej, można powiedzieć, widoczne w tych naszych współczynnikach. O ile, znaczy też rozumiane było to życie duchowe w sposób, na sposób rozumienia wiary chrześcijańskiej.
O, i tutaj już właściwie przedstawiłam te wszystkie dane, które chciałam przedstawić. Mam nadzieję, że w miarę przejrzysty sposób udało mi się to uczynić. Na pewno jeszcze te wyniki wymagają większej ilości pracy z naszej strony, także jesteśmy w trakcie opracowywania. Tutaj część właśnie takich pierwszych wniosków jest zawartych. Bardzo dziękuję też za <laughs> możliwość wygłoszenia tej
Dziękujemy bardzo za ten aspekt taki praktyczny i za przedstawienie wyników badań empirycznych, bo też to są jedne z pierwszych pewnie badań, które dotyczą właśnie tego aspektu życia duchowego.
wiedzy.
Więc bardzo dziękujemy. Ja przypominam, że możemy zadawać pytanie tutaj w sesji pytań i odpowiedzi podczas zdarzenia na żywo. Na pulpicie mamy takie ikonki, które pokazują właśnie, gdy naciśniemy, możemy tam napisać pytanie, które ja zadaję wtedy prelegentowi i on udziela odpowiedzi. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo serdecznie proszę, żeby jak najszybciej je wpisać. To jeszcze mamy kilka minut, możemy zadać pani Berenice pytanie. A póki nie ma, to może ja od siebie zapytam, czy któreś z tych wyników, które już pani zaprezentowała, albo może które jeszcze nie zostały nam zaprezentowane, czy one w jakiś sposób, czy są takie wyniki, które przykuły waszą uwagę i może były szczególnie zaskakujące dla was jako badaczy?
Powiem szczerze, że ja się czuję takim no, pomniejszym uczestnikiem też tego badania, jeśli chodzi o tą stronę właśnie opracowywania wyników, dlatego trudno mi jest w tym momencie odpowiedzieć też na to pytanie. Myślę, że gdyby profesor Oviedo mógł tutaj w moim miejscu wystąpić, to by to mógł też odpowiedzieć na to w sposób taki rzetelny, a nie chciałabym czegoś tutaj <laughs> zagmatwać.
Znaczy, czy panią coś zainteresowało, czy tam bardzo zwróciło uwagę na któreś z tych pytań, czy jakaś część tego badania, że nie było to wcale takie oczywiste, gdy przystępowało się do badania?
Także myślę, że to jest bardzo pocieszające, że mieliśmy badanie międzynarodowe w różnych krajach też przeprowadzone, które się wydają dość mocno zlaicyzowane i że tutaj ten współczynnik właśnie uczestnictwa we mszy świętej był ważny, istotny dla osób, które odpowiadały na ten nasz kwestionariusz, to pokazuje, że jak jednak to jest ważne, mimo że wydaje się, nie wiem, w mediach czy w różnych relacjach, że odchodzi się od praktyki religijnej, że to w życiu nie odgrywa szczególnej roli. Właśnie tak jak na początku też wspominałam, pojawiają się takie głosy, że nawet Kościół może przeszkadzać w tym wyrażaniu tej wolności religijnej, a w naszym badaniu wyszło, że stanowi solidną podstawę właśnie odnajdywania sensu, radzenia sobie z taką nawet trudną sytuacją właśnie, jaką mieliśmy do czynienia z tą pandemią. Także to myślę, czuję się pokrzepiona tym, co zostało ustalone, że to też udało się ustalić na podstawie empirycznych dowodów.
Dziękuję bardzo za przedstawienie tych pierwszych wyników, pierwszych opracowań wyników badań, które zostały przeprowadzone nie tylko w Polsce, ale też w innych krajach. Dziękujemy bardzo za uczestnictwo. Proszę pozdrowić resztę tego zespołu badawczego i podziękować, że mogliśmy skorzystać z tych wyników badań.